Tym filmem chciałbym rozpocząć serię poradników dotyczących podstaw filmowania, takich całkowitych podstaw od tego, od czego każdy powinien zacząć. Zazwyczaj są to dość łatwe rzeczy, jednak wystarczy przeglądnąć kilka grup facebookowych i popatrzeć na pytania, jakie tam są zadawane i można zobaczyć, że nie do końca te tematy są dobrze rozumiane przez szczególnie początkujących filmowców. Ja też pamiętam, że pewne tematy trudno mi było zrozumieć i potrzebowały takiego dokładniejszego wyjaśnienia, nie zatrzymywania się gdzieś w połowie podając jedynie zasadę, ale wyjaśnienia, dlaczego tej zasady się stosuje i skąd ona się wzięła. W tym filmie omówimy sobie jeden z trzech parametrów ekspozycji, które mamy dostępny w aparacie czy kamerze w czasie filmowania, czyli wyjaśnimy sobie, czym jest czas naświetlania, jak wpływa na nasze filmy, jak go dobierać, skąd wzięła się zasada 180 stopni w przypadku czasu naświetlania i jak z niej korzystać. Jak już wspomniałem, czas naświetlania jest jednym z trzech parametrów ekspozycji dostępnych w aparacie. Oprócz czasu naświetlania mamy przysłonę i czułość zwaną ISO. A przez to, że jest to parametr ekspozycji, rozumiem, że można dzięki niemu rozjaśniać i ściemniać obraz. Jeśli wydłużymy sobie czas naświetlania, to obraz się rozjaśni, ja teraz jestem jaśniejszy. Jeśli skrócimy sobie czas naświetlania, no to zobaczmy, jedna. Nie działa to za dobrze. 1/125. Teraz jestem ciemniejszy, troszkę niedoeksponowany, bo skróciłem czas naświetlania. Wróćmy na 1/50. Ale jak każdy z parametrów ekspozycji, poza jasnością obrazu wpływa jeszcze na jedną rzecz. W przypadku czasu naświetlania jest to akurat ilość motion blura, który pojawia się na zdjęciu czy na filmie. Dużo łatwiej zrozumieć, jak działa czas naświetlania w fotografii niż w filmie. Czas naświetlania w fotografii określa czas, w którym otwarta jest migawka, czyli naświetlana jest matryca, czy w przypadku aparatów analogowych kiedyś to było film. Najczęściej w fotografii mamy migawkę mechaniczną, gdzie mamy dwie kurtyny. Górna kurtyna odsłania matrycę bądź film na określony okres czasu, czyli na ten czas naświetlania, dolna zamyka. W przypadku krótkich czasów naświetlania, to co zazwyczaj robimy z ręki, ciężko wysłyszeć na przykład różnicę w czasie naświetlania, ale jak postawimy aparat na statywie i wydłużymy ten czas do powiedzmy sekundy czy dwóch, to słyszymy otwarcie pierwszej kurtyny, mijają 2 sekundy, zamknięcie drugiej kurtyny. Im krótszy ten czas naświetlania, tym ostrzejszy będzie obiekt, który poruszał się w trakcie tego naświetlania. Czyli wyobraźmy sobie, że fotograf robi zdjęcie sportowcowi. Załóżmy, że nie są to szachy i sportowiec porusza się bardzo szybko. Jeśli ustawi czas naświetlania na 1/10 sekundy, to ma sporą szansę na rozmazanie tego sportowca, bo dajmy na to, on będzie biegł. W ciągu tej 1/10 sekundy on przebiegnie powiedzmy pół metra, więc cała jego półmetrowa droga będzie zapisana na matrycy aparatu i objawi się w postaci rozmycia.
Z drugiej strony, jeśli ustawiłby bardzo krótki czas naświetlania, taki jak 1/1000, 1/2000 sekundy na przykład, to ma sporą szansę na złapanie tego poruszającego się obiektu w taki sposób, żeby na zdjęciu wyglądał na nieruchomy. Oczywiście tutaj wszystko zależy od prędkości tego obiektu, który fotografujemy. Więc tyle o fotografii, bo mieliśmy mówić o filmie. W filmie sprawa ma się nieco inaczej. Ważną rzeczą, którą powinniśmy sobie tutaj powiedzieć, to że w filmie nie rozpatrujemy tak jak w fotografii pojedynczych klatek, tylko gotowy materiał. Jak wiecie, film składa się z 25, 24 czy tam 30 klatek wyświetlanych na sekundę, czyli 30 czy 25 takich pojedynczych zdjęć ułożonych jedno po drugim wyświetlanym, żeby uzyskać wrażenie ruchu. I teraz pytanie brzmi na przykład, jeśli nagrywamy tego naszego biegnącego sportowca, to czy każda wycięta klatka z tego filmu musi być krystalicznie ostra, żebyśmy widzieli zamrożony ruch tego sportowca? Odpowiedź oczywiście brzmi nie. Film rozpatrujemy jako zbiór tych klatek, powiedzmy, czyli rozpatrujemy materiał wideo odtworzony w tych 25 klatkach na sekundę, a nie pojedyncze klatki osobno. Tak samo jest w przypadku timelapsów, którymi się zajmuję. Istotnym jest, jak materiał wygląda po złożeniu wszystkich klatek w całość, a nie jak wygląda każda pojedyncza klatka. Jeśli interesowaliście się wcześniej filmem, na pewno słyszeliście o zasadzie 180 stopni w kontekście ustawiania czasu migawki. I o co w niej chodzi? Zacznijmy od nazewnictwa. W fotografii typowo używamy określenia czas naświetlania, shutter speed. W przypadku filmu mamy dwa określenia. Możemy też używać czasu naświetlania, chociaż w powiedzmy bardziej profesjonalnych kamerach czy produkcjach mówi się raczej o kącie migawki, shutter angle. Koncepcja kątu migawki wzięła się jeszcze ze starych analogowych kamer, gdzie migawka była migawką kołową. I co to oznaczało, że to była migawka kołowa? Jak na pewno wiecie, w kamerach analogowych mieliśmy film, do którego wpadało światło przez obiektyw i naświetlało ten film, tworząc obraz. Jednak w przeciwieństwie do typowego aparatu fotograficznego, tych klatek musieliśmy naświetlać stosunkowo dużo, bo było to te 24-25 na sekundę. Więc musieliśmy mieć czas, kiedy ten film będzie mógł się przesunąć, ale nie będzie w tym momencie naświetlany, bo wszystko by nam się rozmyło. I tutaj wychodzi zasada, na jakiej działała migawka kołowa. Migawka kołowa to było półkole zakryte i półkole puste w przypadku migawki 180 stopni, o której mówimy. Kiedy pełne półkole zakrywało film, on mógł się przesunąć na kolejną klatkę, następnie odkryte półkole dawało dostęp światłu, światło mogło dotrzeć do tego filmu i mogło naświetlać kolejną klatkę. Działo się to bardzo szybko, te 25 razy na sekundę, o których mówię. I zasada 180 stopni dotyczy właśnie tego półkola. Pełne koło ma 360 stopni, półkole 180 stopni. Mogliśmy uzyskiwać również krótsze czasy migawki, jak 90 stopni czy 45 stopni. Wtedy większa część tego koła była zakryta, czyli przez krótszy czas naświetlaliśmy nasz film.
Czyli spróbujmy się dokładniej zastanowić, o co chodzi z tymi 180 stopniami. Nasza migawka kołowa porusza się ze stałą prędkością i 180 stopni oznacza, że przez połowę czasu film jest naświetlany, a przez drugą połowę czasu jest przesuwany. I stąd pochodzi ta słynna zasada, którą teraz powtarzamy, że migawka powinna być dwukrotnością klatkażu. Czyli przy 25 klatkach na sekundę ustawiamy 1/50 sekundy, właśnie po to, żeby każda klatka była naświetlana przez połowę czasu dostępnego między klatkami. Powiedzmy, tutaj zaczyna się jedna klatka, tutaj zaczyna się druga i przez połowę tego czasu naświetlamy tą klatkę. Więc zasadę znamy. 25 klatek na sekundę 1/50, 50 klatek na sekundę 1 setna, 100 klatek 1/200 i tak dalej. Więc na co to wpływa poza ekspozycją obrazu, czyli jasnością tego obrazu? Wpływa na ilość tego rozmycia ruchu, o którym mówiłem. Jak pomacham sobie teraz ręką, jeśli zatrzymacie sobie na stop klatkę, zobaczycie, że ta ręka nie jest idealnie ostra, ona jest nieco rozmazana. Jednak w samym filmie wygląda dość naturalnie. Zasady 180 stopni migawki trzymamy się właściwie z dwóch powodów. Po pierwsze jest, co na pewno ma na to wpływ, to przyzwyczajenie widza, gdzie od wielu, wielu lat w kinach oglądamy filmy, które wyglądają właśnie w ten sposób, nagrywane z migawką 180 stopni i mamy ten, powiedzmy, film look. A drugim powodem, którego nie możemy pominąć, jest to, że migawka 180 stopni jest bardzo bliska temu, co widzą nasze oczy. Jak popatrzę na tą moją rękę, którą macham, ona też nie jest idealnie ostra. Też ją widzę nieco rozmazaną. Tutaj mam pomoc naukową. Dam to na moim tle, żeby było trochę ciemniej. Mamy wiatraczek. Ilość rozmycia na samym wiatraczku zależy od tego, jak szybko się kręci. Jak widzicie, kręci się szybciej, jest bardziej rozmyty, teraz jest ostrzejszy. Będę na telefonie zmieniał parametry ekspozycji. Przydałoby nam się ustawić automatyczne ISO. Jest automatyczne ISO po to, żebym mógł zmieniać prędkość migawki i żebyśmy pozostali w mniej więcej podobnej ekspozycji. Tutaj mamy 1/50 sekundy, czyli ja nagrywam w 25 klatkach, czyli nagranie z zachowaną zasadą 180 stopni. Na ekranie tutaj mam ekran podglądowy. Wiatraczek wygląda bardzo podobnie do tego, co ja widzę na żywo swoimi oczami. Wydłużmy ten czas do 1/25. W kącie migawki byłoby to 360. W kamerach analogowych nie było to możliwe, bo musieliśmy mieć czas, żeby przesunąć ten film. W przypadku aparatów cyfrowych czy kamer cyfrowych możemy uzyskiwać takie kąty migawki. Teraz wiatraczek jest bardziej rozmyty, moja ręka też. Tak troszkę to dziwnie wygląda. Mi się wydaje nieco nienaturalne, patrząc teraz na ekran. Muszę uważać na mikrofon.
Ale spróbujmy w drugą stronę teraz. Myślę, że to będzie ciekawe. Ustawmy 1/1000 sekundy jest ustawione. Powinno być. Wiatrak wygląda zdecydowanie nienaturalnie. I on wygląda zupełnie inaczej niż jak ja patrzę na niego się tu na żywo. Dziwnie mruga. Tak samo będzie moja ręka. Więc wiemy już, że mamy zasadę 180... Oj, zepsułem wiatraczek. Dobra. Więc wiemy już, że mamy zasadę 180 stopni, dzięki której nasz obraz wygląda bardziej naturalnie, bliżej tego, co widzi nasze oko. Muszę patrzeć w obiektyw zamiast w monitor, bo się troszkę przyzwyczaiłem od wiatraka. To jest też jeden z powodów, dla których ujęcia z telefonów czy z GoPro powiedzmy wyglądają często dość amatorsko. Tak samo dobrym aparatem czy dobrą kamerą można ustawić krótką migawkę i ten obraz nie zawsze będzie wyglądał tak, jak powinien. Wróćmy sobie do 1/50. Teraz pytanie, kiedy to ustawienie ma znaczenie? Weźmy sobie za przykład ujęcie ze mną teraz. Siedzę sobie praktycznie nieruchomo, trochę macham rękami, więc w przypadku takiego ujęcia ewentualnie moglibyśmy się pokusić o użycie krótszego czasu migawki i byłoby to mało zauważalne. Wróćmy sobie do tej 1/1000. Z drugiej strony, o teraz fajnie było widać, jak się zmieniła migawka. Z drugiej strony mamy ujęcie, w którym będzie na przykład taki wiatraczek. Jeśli nagramy go ze złym ustawieniem migawki, będzie wyglądał w ten sposób, czyli bardzo dziwnie. To samo dotyczy się innych szybko poruszających się przedmiotów, powiedzmy choćby koła samochodów, czy sport, czy samo to, jak choćby jesteście na zewnątrz i dynamicznie poruszacie kamerą. Wtedy rozmycie ruchu, czyli ten motion blur, będzie pojawiał się nie ze względu na ruch obiektów w kamerze, ale ze względu na ruch samej kamery. Więc wyobraźmy sobie na przykład, że robicie szerokie ujęcie krajobrazu, w którym kompletnie nic się nie rusza, nie ma wody, nie ma ptaków, nic. Chmury ruszają się bardzo powoli. Wtedy ustawienie czasu migawki właściwie nie będzie miało znaczenia, ale dajmy na to, że w tym samym ujęciu mamy wodospad. Wodospad na bardzo krótkim czasie naświetlania, możecie to sobie sprawdzić w kranie w domu. Na bardzo krótkim czasie naświetlania będzie wyglądał dziwnie, nienaturalnie. Na dłuższym czasie naświetlania wodospady zawsze wyglądają pięknie. Pięknie to widać w timelapsach, zawsze wszystkie rzeki, wodospady i tak dalej. Nagrywane na dłuższym czasie, jakieś pół sekundy czy do sekundy, wygląda pięknie, płynnie, jak spływające mleko, jak mgła. Tylko teraz tak, powiedzmy, że nagrywamy coś, do czego chcemy trzymać się tej zasady 180 stopni, ale nagrywamy na zewnątrz w pełnym słońcu. ISO mamy już na 100, czyli najciemniej jak możemy ustawić. Przysłony nie chcemy przymykać, bądź przymkniemy na maksa i dalej mamy za jasno. I jak ustawić ten czas na 1/50 sekundy? Z pomocą przychodzą nam filtry ND. Filtr ND to kawałek ciemnej szybki, trochę jak okulary przeciwsłoneczne, który zakładamy na obiektyw i obraz staje się cały ciemniejszy. Jeśli założymy sobie taki filtr szary, Aktualnie mamy czas 1/400. Dajmy na to, że jesteśmy na zewnątrz i jest właśnie za jasno, musimy użyć czasu 1/400. Dzięki założeniu tego filtra i ściemnieniu całego obrazu mogę sobie ten czas wydłużyć. O, tu mamy 1/50, jest w miarę ok. Filtry ND są okrągłe, są prostokątne czy kwadratowe. Nakręca się na obiektyw, są w różnych rozmiarach, można kupować też przejściówki, są też filtry zmienne, chociaż zazwyczaj nie działają za dobrze. I są w różnych gęstościach. Ten, który przed chwilą użyłem, to filtr ND8. 8 oznacza, że zaciemnia obraz trzykrotnie. Mamy ND2, ND4, ND8. Wszystko mnożymy razy 2. Czyli dalej jest ND16, ND32 i tak dalej. ND2, ND4, ND8. Zaciemniamy o 3 działki przysłony. Więc żeby dokładnie trafić z gęstością tego filtra, czyli z tą mocą, z jaką on ściemnia, musimy mieć albo szczęście, albo mieć ich kilka, ewentualnie mieć ten zmienny. Ostatnią rzeczą, jaką chciałem poruszyć, bo często widzę pytanie o to, jak to się ma w przypadku nagrywania slow-mo. Powiedzmy takie pośrednie slow-mo 50 klatek na sekundę. Odpowiedź na pytanie, jakiego czasu używać w przypadku nagrywania slow-mo, brzmi: to zależy. Weźmy za przykład te 50 klatek na sekundę. Nagrywając materiał w 50 klatkach na sekundę, zakładamy, że odtwarzamy go później w 25 klatkach na sekundę, tak jak powinno się to robić. Mamy dwie możliwości. Po pierwsze, albo odtwarzamy materiał w real time, powiedzmy, niezwolniony, czyli technicznie rzecz biorąc wrzucamy materiał w 50 klatkach na sekundę na timeline'a w 25. Program automatycznie wyświetla nam co drugą klatkę i mamy materiał niespowolniony. Drugą możliwością jest spowolnienie materiału, gdzie w 25 klatkach odtwarza nam każdą klatkę i dzięki temu materiał mamy dwukrotnie zwolniony, czyli mamy lekkie slow-mo. Aby zachować zasadę 180 stopni w tym drugim przypadku, czyli w odtwarzaniu każdej klatki, którą mamy, w odtwarzaniu w slow-mo, ustawiamy migawkę na 1/100 sekundy. Dzięki temu mamy 50 klatek, mnożymy przez 2, 1/100 sekundy. Odtwarzamy każdą klatkę, którą mamy. Wychodzi z tego slow-mo, ale zasada jest zachowana. Teraz spójrzmy na ten pierwszy przykład, o którym mówiłem, czyli odtwarzamy materiał w 50 klatkach, niespowolniony, na timeline 25 klatek na sekundę. Czyli co za tym idzie, tak z technicznego punktu widzenia odtwarzamy co drugą klatkę. Efekt, który uzyskujemy na timeline, jest identyczny, jakbyśmy nagrali ten materiał w 25 klatkach na sekundę, bo odtwarzamy co drugą klatkę. Co za tym idzie, żeby w tym przypadku zachować zasadę 180 stopni, powinniśmy nagrywać w 1/50 sekundy, dlatego że zmodyfikowaliśmy ten materiał i on już nie jest odtwarzany tak, jakby był nagrany w 50 klatkach, tylko jest odtwarzany normalnie, jakby był nagrany w 25 klatkach.
Tylko teraz co robić, jeśli mamy fragmenty, które chcemy zwolnić, mamy fragmenty, których nie chcemy zwolnić, lub po prostu nie wiemy, co będziemy robić w postprodukcji? Nie ma właściwie jednoznacznej odpowiedzi na to, różnie do tego podchodzą. Zdecydowanie slow-mo wygląda lepiej z krótszym czasem migawki i wtedy najczęściej, powiedzmy, stosuje się tą 1/50. Jak wspomniałem, slow-mo wygląda fajnie z krótszym czasem migawki, więc przy większych slow-mo, jakieś 100 klatek, 200 klatek na sekundę, ja osobiście często korzystam z jeszcze krótszego czasu naświetlania, jakaś 1/500, 1/1000 i wciąż to wygląda fajnie, bo ten ruch jest dużo wolniejszy, dużo wyraźniejszy, a na takim slow-mo zazwyczaj nie mamy elementów, które poruszają się naprawdę szybko, żeby ten motion blur miał jakiś w ogóle sens. Pamiętajcie też o jeszcze jednej istotnej kwestii. To, że istnieje taka zasada jak zasada 180 stopni w przypadku migawki, nie znaczy, że zawsze musimy ją stosować. Jest wiele filmów, jak notorycznie wspominany Szeregowiec Ryan, gdzie migawka była ustawiona na mniejszy kąt, tam bodajże 45 stopni, czy w większości ujęć przynajmniej, po to, żeby ten obraz był jeszcze ostrzejszy, żeby trochę podkreślić te trudy wojny i ten dramatyzm, który dział się w kadrze. Więc jak z wszystkimi zasadami, najlepiej najpierw zacząć korzystać z tej zasady, zobaczyć, jak ona wpływa na obraz, co się stanie, jeśli nie będziemy trzymać się tej zasady, a później kreatywnie do tego podchodzić, zmieniając ten czas naświetlania tak, jak my chcemy, żeby uzyskać taki efekt, jaki właśnie chcemy. To był pierwszy z serii poradników na temat podstaw filmowania. Już niedługo poruszymy kolejny temat, więc zasubskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco. A na tą chwilę możecie sprawdzić moje już dostępne poradniki na temat Hyperlapse i Motion Control Timelapse. Tu.